Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i za- zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i za- za- zasuwają kiełbaskę. I żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i za- zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i za- zasuwają kiełbaskę. I dzisiaj jest chłodno, ale ciepło, kiełbasę trzeba jeść. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i za- zasuwają kiełbaskę ciepłą, gorąco.